Witajcie w kolejnym Codzienniku z Bogiem. Rozpoczniemy od Dziejów Apostolskich, dwudziestego drugiego rozdziału, wersetów dwanaście i trzynaście. Niejaki Ananiasz, mąż żyjący bogobojnie według zakonu i cieszący się dobrym świadectwem u wszystkich mieszkających tam Żydów, przyszedł do mnie i stanowszy przy mnie, rzekł: bracie Saulu, przejrzyj. A ja w tej chwili przejrzałem i spojrzałem na niego. To słowa Pawła, to świadectwo jego życia. I tak się zastanawiam, czy ta ślepota fizyczna, która, która u niego nastąpiła w jego życiu przed spotkaniem z Panem, jak miała się do tego, co było w środku, co było z jego duchem, co było z jego sercem. To tak spojrzę na to wszystko z boku na, i na nasze życie, porównując tę sytuację z Pawłem. Często zastanawiać się można, jak mocno ufamy Bożym planom i czy naprawdę ufamy, i czy w ogóle ufamy. I czy możemy ufać Bogu, gdy Jego plan wydaje się nie mieć żadnego sensu. Bo ten fragment, który przeczytaliśmy, wspomina o dwóch mężczyznach, którzy nie mieli innego wyboru, jak tylko zaufać Bogu. Nie ma mowy, aby to spotkanie między nimi odbyło się inaczej i nie było cudu, który znaczyłby tak wiele dla szerzenia Ewangelii. Łatwo jest podążać, gdy rzeczy są uporządkowane i idą tak, jak uważa, że, uważamy, że powinny. Ale kiedy Boży plan jest bezpośrednio sprzeczny z naszymi oczekiwaniami, to jak możemy znaleźć wiarę, za którą mamy podążać? Jak mamy odnaleźć to, co Bóg dla nas ma? W całym dwudziestym drugim rozdziale Dziejów Apostolskich Paweł głosi Ewangelię Żydom i wykorzystuje do tego swoje własne doświadczenie życiowe. Mówiąc to, wspomniał konkretnie o Ananiaszu, człowieku, którego Bóg, którym Bóg się posłużył do uzdrowienia go z chwilowej ślepoty. Jest to niesamowite świadectwo, bo wydarzyło to się zanim Jezus objawił się Pawłowi na, na drodze do Damaszku. Paweł nie miał żadnych problemów ze wzrokiem, ale był dość ślepy duchowo. Po spotkaniu z Panem na drodze do Damaszku jego duchowa wizja była wreszcie jasna, ale teraz był jeszcze fizycznie i wizualnie niewidomy. W czasie, gdy to się stało, nic nie wskazywało na to, czy Paweł wiedział, czy i w jaki sposób ta ślepota kiedykolwiek zostanie uzdrowiona. To fizyczne ograniczenie, które przyszło wraz z jego duchowym zbawieniem, musiało być co najmniej frustrujące. Jednak ta ślepota była częścią dobrze zaaranżowanego planu. Bo Bóg wzywa nas tam, dokąd byśmy nie chcieli iść, można by powiedzieć. Czytamy wcześniej, również w Dziejach Apostolskich w rozdziale dziewiątym od trzynastego Ananiasz zaś odpowiedział: Panie, słyszałem od wielu o tym mężu, ile złego wyrządził świętym Twoim Jerozolimie. Ma także upoważnienie od arcykapłanów, aby tutaj uwięzić wszystkich, którzy wzywają imienia Twego. Lecz Pan rzekł do niego: Idź, albowiem mąż ten jest moim narzędziem wybranym, aby zaniósł imię moje przed pogan i królów i synów Izraela. Ja sam, ja sam bowiem pokażę mu, ile musi wycierpieć dla imienia mego. I poszedł Ananiasz i wszedł do domu, włożył na niego ręce i rzekł: Bracie Saulu, Pan Jezus, który ci się ukazał w drodze, jaką szedłeś, posłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. To Bóg specjalnie zaplanował, że spotka Pawła na tej drodze w tym momencie i pozostawi go chwilowo ślepym z powodu tego spotkania. Paweł musiał teraz zaufać Bożej suwerenności, podobnie jak Ananiasz, sprawiedliwy człowiek, którym Bóg posłużył się, aby przywrócić Pawłowi wizję. Pamiętamy, że Ananiasz był jednym z tych, których Paweł przyszedł wcześniej aresztować. Ostatnią rzeczą, która miała dla niego sens, było pójście tam, gdzie czekał Paweł. I ma to sens, że Ananiasz przyniósł tę troskę Bogu. Jednak to, co miało dla niego największy sens, nie dotyczyło tego, gdzie działał Bóg, bo Bóg działa w sposób, który wymagał wiary od obu mężczyzn. Bóg działa w sposób, który działa do dziś, w miejscu, w którym nasza wiara jest wszystkim, czemu możemy zaufać, a to, co wydaje nam się dobrym lub złym pomysłem, nie ma znaczenia dla tego, do czego nas wzywa dla Jego chwały. Paweł, który był pewnym siebie i bezdusznym przywódcą, był teraz pokornym i bezradnym naśladowcą. Nie prowadził już szarży przeciwko wierzącym, ale był ślepo prowadzony za rękę do miasta, do którego niedawno zamierzał wkroczyć jako potężna siła. Prześladowca Saul stawał się apostołem Pawłem, ale Ananiasz nie miał na to żadnego dowodu poza wizją od Boga. Ananiasz przyszedł do niego z wiarą, stanął przy nim i nazwał go bratem. Z wiarą Ananiasz poszedł za Bogiem, aby uzdrowić człowieka, z którego ręki mógł zginąć. W swojej opatrzności Bóg zaaranżował cud. Pierwszym obrazem, jaki ujrzał Paweł, był wierzący, był brat, był wierny człowiek Bogu, który odłożył na bok własne bezpieczeństwo i zaufał Panu i zaufał Bogu, by wykonać jego zadanie, jego plan. Paweł, który, którego, który wcześniej prześladował, teraz nagle będzie uzdrawiał mocą Bożą, bo on stanie się wiernym sługą, wiernym wykonawcą bożkich planów i głoszeniem Ewangelii zajmie się teraz już na co dzień. Obaj mężczyźni uczyli się trudnych lekcji, które wymagały dużej wiary, dużo wiary i zaufania. Paweł od razu dowiedział się, że Bóg go upokorzy i nauczy głębokiej miłości i troski o tych, których kiedyś prześladował. Ananiasz dowiedział się, że Bóg może zmienić każde serce bez względu na to, jak bardzo jest złamane, bez względu na to, czy jest zimne, czy jest nieczułe, czy po prostu nie kocha Boga.
W Dziejach Apostolskich w dwudziestym drugim rozdziale, w wersetach czternaście i szesnaście czytamy takie słowa. I rzekł Bóg ojców naszych ustanowił was, abyście znali wolę Jego, abyście ujrzeli sprawiedliwego i usłyszeli głos z ust Jego. Będziecie bowiem dla Niego świadkiem o wszystkim, co widzieliście i słyszeliście. A teraz dlaczego czekasz? Wstań, daj się ochrzcić i obmyj swe grzechy, wzywając Jego imienia. Pierwszy nakaz, który usłyszeliśmy w naszym życiu, do tego, by Panu wiernie służyć, by wyznać Mu wszystkie grzechy, kiedy z płaczem na kolanach dojrzeliśmy to, że jedyna droga jest przez Niego, że wyznając Jego imię, obiecując Mu, przysięgając Mu wierność, chrzcząc się potem i teraz służąc w miejscach, które, e, które też są przygotowane przez Pana w kościołach lokalnych, w grupach, wiemy, że nasza droga jest bardzo podobna. Nie, nic by się nie zadziało bez Niego, nic by nie zadziało się bez Jego planu, nic nie zadziało się, gdyby On tego nie chciał i On nas nie powołał. I czasami będzie trudno i ciężko. I tak jak Paweł wiedział o tym, tak my musimy sobie uświadomić, że jeśli chcemy naprawdę służyć Bogu i wiernym Mu pozostać do śmierci, to, to będzie to kosztowało. Czytamy w tym liście takie słowa: dlaczego czekasz? To, co tu widzimy, to, to chwila wiary w działaniu. Kiedy Paweł wkracza w nowe życie, które stoi przed nim jako apostoł Jezusa i misjonarz wśród pogan, nie ma potrzeby czekać, bo to sam Bóg wyznaczył go do pełnienia Jego woli i nie było powodu, by zwlekać z przyjęciem tego powołania. Nie było o czym myśleć, nie było nic do zrobienia najpierw, nic do zaplanowania i nie było nikogo, kogo można by zapytać. Paweł usłyszał głos Boga i dlatego był gotów przyjąć nowe stworzenie, którym się stał. My również słyszeliśmy głos Sprawiedliwego, który wezwał nas do siebie. My także jesteśmy powołani, by być Jego świadkami. My, którzy uwierzyliśmy, również jesteśmy powołani do chrztu. Czy są obszary w Twoim życiu, w którym czekasz, a nie powinieneś? Czy czekasz, aby podążać za Bożym wezwaniem ze strachu lub wahania, kiedy On wzywa Cię do działania w sposób, który wydaje się nie mieć sensu? Bez względu na to, do czego Bóg nas powołuje, musimy być przygotowani na słuchanie Jego głosu i posłuszeństwo bez wahania. On jest wierny, godny zaufania i tak bardzo dobry dla nas. Możemy bez lęku kroczyć drogą, którą On sam wyznaczył. To Bóg tak naprawdę nas powołał. Bóg, który jest wierny i który dopełni swojego dzieła, które w nas rozpoczął. Amen. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego Codziennika z Bogiem i zapraszamy na kolejną już jutro.